O, jest Tyberium, kurwa.
We're taking damage.
Bierz i spierdalaj. Tak. I do bazy, kurwa, wieź to wieśniaku. Znikło, kurwa.
The enemy is getting close to victory.
Kamuflaż pierdolony, to jakiś portal, kurwa, się zrobił.
Burrowed unit detected. A unit is under attack.
Dawaj, dawać, jechać, kurwa, jechać. Za dużo tego chujstwa jest wszystkiego. Nie damy rady chyba. No za dużo jest gnojów, kurwa, fiutów złamanych.
We have insufficient command.
No, jakieś wyłączenie energii, innego chujstwa.
We've detected a new objective received.
Ja pierdolę. Zajmij to miejsce. Zajmij, kurwa. Ja nie wiem, kurwa, skąd oni się wzięli.
Our crawler is under attack.
No, mapę mi ktoś wyłączył.
We've lost a unit.
Idźcie w pizdę.
New objective received.
Zajebcie go, kurwa. Do chuja. No kurwa, zróbcie coś z nimi, o. Coś pierdolnęło wreszcie. To dobrze. Chyba też tak zrobię zaraz. Się w kurwie pierdolnę. Taką bombę. On jedzie, czy się rozpierdolił? Bierz to, kurwa. A chuj z tego będzie. Kurwa, zaraz przegramy. Nie wiem jakim cudem. Chuj tam. Nie, dobra, jakimś cudem przegraliśmy. No, chuj, kryształ zajebią nam i tak, i tak. Tryberium. Pierdolone kutasy. No i chuj, zajmę, zaraz rozjebią, no to trzeba mieć dużo wojska. Ofensywę, kurwa, wsparcie i obronę, o chuj, po mamucie. Można go zająć, jak już mówiłem. Są jeszcze inne wynalazki, to trzeba poziom mieć. Kurwa, załamany jestem grając tą grę. Można zwariować. No jakieś kurwa samolociki latają.
Advanced electronic video Burrowed unit detected.
Salamandra, kurwa, latająca, kto to widział?
Stealth unit detected.
Tutaj co? Jakieś żuki chodzą. Już chuj, przegramy zaraz. Może w samoloty się zabawimy? A, już tak. Czekaj, czekaj. A, już chuj, tak. Zrobiłem z tego skurwysyna. Już niech on będzie. Chuj z tym tryberium, to niebieskie jest najlepsze. O, ktoś zaniósł coś.
We've lost node 4.
Amunicja, ble, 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 kurwa. No, już w sumie większość rozwinięte w sumie.
Stealth unit detected. Burrowed unit detected.
Więcej nie trzeba tego chujstwa.
Our crawler is under attack.
Teraz zrobimy jazdę, kurwa.
Rozjebać to chujstwo. To nic dobrego.
Enemy crawler detected. The enemy has
Rozjebać, kurwa, przegraliśmy. Chuj, chuj w dupę. Chuj w dupę, kurwa. No cheatach to też potrafię, kurwa. No, mini recenzja. To się śmiał, to płakał. I tak dalej. No, trochę poziomu padły, tak ja pierdolę, kasuję w pizdu. No i to było wszystko z tej strony, znaczy z mojej strony o tej grze. Dno i dno i dno. Na razie.